W Pęczniewie na cmentarzu ruch podobny jak w innych miastach. Nastroje jednak inne. Wystarczy popatrzeć na popękane płyty, połamane krzyże czy nagrobki bez tablic z nazwiskami zmarłych. Naprawionych jest niewiele. Ludzie częściowo próbują robić to sami.
Wie pani, to jest ciężko, bo to, co oni zrobili, to po prostu to się w głowie nie mieści. Żeśmy jakoś, żeby to było na jutro, doprowadziliśmy grób, mąż klei w tej chwili klejem, no ale no naprawdę jest, no przykro jest. Nie wiem, łzy się cisną do oka po prostu.
Ja tu sprzątam, bo to jest mój kolega tu leży, to nie zdążyli jego. To jeszcze zrobi, no duże wydatki są przecież, no nie?
Koszt naprawy to poważny problem. Straty spowodowane przez wandali oszacowano na ponad 110 tysięcy złotych. Wielu rodzin nie stać na postawienie nowych nagrobków. Robią co mogą, by na święto zmarłych przygotować mogiły najbliższych. Mało który ze zniszczonych pomników wygląda tak jak przedtem.
No nie, no absolutnie, no proszę zobaczyć, jak to wygląda. Polepione, poklejone, żeby się trzymało w kupę. Tak, a tym bardziej, że my z daleka, bo my z Dolnośląskiego, to cóż można zrobić w ostatniej chwili, prawda?
O jeszcze wie pan, o tu jeszcze ten grób rodzice są, co porozbijane, podeptane, no, wizerunek Jezusa i zdeptany był nawet. To jakieś łotry były, nie ludzie.
Emocje są wciąż bardzo silne. Mieszkańcy Pęczniewa i ci, których bliscy spoczywają tam na cmentarzu, nie mogą pogodzić się z tym, co się stało. Dla nich te święta będą inne.
Się wydaje. Taki wandalizm, jak to zrobili, to jeszcze tego nie słyszałem w życiu. Na pewno inne.
Proszę, to brak słów, po prostu brak słów na to wszystko, co to, ja nie wiem, to chyba nie człowiek to mógł zrobić, bo to, cóż to na krzyże rozwalać, nagrobki, to jest straszne, po prostu straszne.
Wszyscy czekają na aresztowanie sprawców. Policja prowadzi śledztwo. Poszkodowani chcieliby, żeby wandale odpracowali to, co zrobili i próbują zasłonić kwiatami zniszczenia.